Witam Was serdecznie. Ja tutaj chciałbym omówić pokrótce parę EUR/USD, którą zagrywałem od początku tak naprawdę swojej przygody z tradingiem. Jest to para, którą uwielbiam zagrywać i nigdy z niej nie zrezygnuję. Choć uważam oczywiście i bardziej skupiam się na indeksach, bo uważam, że te ruchy są dużo, dużo lepsze i możliwości zagrywania na tych parach są naprawdę, naprawdę rewelacyjne i też profity jak najbardziej. Natomiast skupiając się przede wszystkim na parze EUR/USD, chciałbym posłużyć się strategią, którą ja wykorzystuję na co dzień, której uczę swoich studentów. I oczywiście jest to strategia Smart Money, natomiast cały ten koncept i w jaki sposób ja na to patrzę, jest zapewne całkowicie inny niż może ty uczysz się w innej akademii, czy też miałeś okazję widzieć w filmikach. Bo ja, patrząc z perspektywy tych wyższych timeframe'ów, jestem w stanie zauważyć wszystko. No i skupiając się przede wszystkim na timeframe'ie rocznym, jak jesteśmy w stanie zauważyć, tak? Mamy trend wzrostowy. Widzimy kontynuację danego trendu, jak najbardziej. Mamy wypełniony dany fair value gap ostatniego impulsu. Mamy również mitygację, nie do końca ostatniego. Ja patrzę, zwracając uwagę oczywiście na mitygację od timeframe'u godzinnego wzwyż, biorę ciało świecy. Więc zwracając uwagę przede wszystkim na timeframe roczny, jesteśmy w stanie zauważyć, że impuls jest wzrostowy. Mamy sporo liquidity, ale ten punkt widzenia mówi już nam wiele. Mówi już nam naprawdę bardzo dużo. Dlaczego? Bo już na timeframe rocznym, bo zawsze z rocznego często sobie zwracam uwagę, przechodzę na timeframe miesięczny. Jestem w stanie zauważyć, gdzie są ostatnie struktury timeframe'u miesięcznego. I patrząc z tej perspektywy, zobaczcie, ostatnia świeczka, która zabrała nam ostatni impuls miesięczny, zamknęła się poniżej danego knota, co daje nam duże prawdopodobieństwo tego, że impuls będzie chciał kontynuować dane spadki. Jesteśmy w stanie również to zauważyć, tak? Natomiast zobaczcie, ten ostatni wick, ten ostatni knot, który ma miejsce tutaj, był niczym innym jak tylko i wyłącznie liquidation. Ten impuls zszedł nam niżej, jak najbardziej, natomiast wypełnił dany fair value gap i zobaczcie teraz, na tym frame dziennym ja już widzę strukturę wewnętrzną tego impulsu. Struktura wewnętrzna i ostatni wick został zebrany, czyli mieliśmy dane liquidation od dołu, czyli poprzedni rok i oczywiście z tej perspektywy osoba, która miała okazję to widzieć, był prawidłowy pullback na timeframe'ie dziennym, miesięcznym, przepraszam, i można było zagrywać wzrosty długoterminowo. I teraz widząc ten przykład, już stąd możemy zauważyć, gdzie impuls Tak naprawdę dolar, euro USD może nam rosnąć. Ostatnią świecą niezmitygowaną w tym impulsie jest otóż ta świeca tu, przy poziomie 13184. Otwierając długoterminową transakcję, bo oczywiście roczny timeframe ma jeszcze 5 miesięcy. I patrząc z tej perspektywy, ja już dużo widzę, co może wydarzyć się na rynku. I ja już widzę, że te high jak najbardziej zostanie zebrane. Jeżeli ono zostanie zebrane, timeframe miesięczny zmieni naszą strukturę na wzrostową. Jest to ostatnia świeca niezmitygowana w tym impulsie, patrząc na timeframe roczny. Więc ten impuls jak najbardziej może nam do tego poziomu wrócić, bo zostawi nam fair value gap. Ale oczywiście to jest długoterminowa transakcja, którą ja będę szukał, zagrywając euro USD długoterminowo. I teraz zobaczcie, przechodząc oczywiście na impuls dzienny, jesteśmy w stanie zauważyć, że impuls miesięczny, ostatnia, przepraszam, miesięczny, ostatnia struktura jak najbardziej tego impulsu, zobaczcie, mieści się tutaj. Jesteśmy w stanie wszyscy to zauważyć. Raz jeszcze wrócę na timeframe roczny. Ostatni impuls miał miejsce tutaj, była kontynuacja tego impulsu, cena zrobiła dany pullback, zeszła nam niżej, zebrała liquidation. Dlaczego? Bo impuls roczny ma kontynuację danego trendu, więc jak najbardziej my nadal możemy kontynuować dany trend długoterminowo. Ostatnia struktura miesięczna, wyznaczmy sobie ją, struktura wewnętrzna tego impulsu, która jak najbardziej również ma bardzo duże znaczenie, bo od niej będziemy chcieli zagrywać dane wzrosty. I patrzcie z perspektywy timeframe'u miesięcznego. To wszystko klarownie jest widoczne. I teraz, sugerując się tym, my znowu jesteśmy w stanie zauważyć, jak możemy zagrywać transakcje krótkie jako day trader. Czyli patrząc z perspektywy timeframe'u miesięcznego, zobaczcie, mamy ostatnią strukturę i nasz impuls, cofnę sobie tylko tu troszkę, nasz impuls tak naprawdę doszedł do ekstremalnych poziomów. Mamy ostatnią świecę, obecnie znajdujemy się w świecy decyzyjnej, powyżej mamy kolejną świecę instytucjonalną, gdzie cena może nam zmierzać, tak? I teraz zobaczcie, patrząc z tej perspektywy, ja znowu jestem w stanie określić, gdzie znajduje się ostatnia struktura dzienna. I między innymi poniżej mamy dany fair value gap, gdzie cena może nam zmierzać. I zobaczcie, już mam strukturę dzienną, patrząc na impuls miesięczny, tak? Patrząc ze struktury miesięcznej mamy strukturę spadkową, a wewnętrzna jest to struktura wzrostowa. Mieliśmy idealną manipulację, tak? Czyli wick z timeframe'u rocznego zebrał nam liquidity, zmitygował ostatni impuls tego impulsu, cena nam konsolidowała, zeszła, mamy prawidłowy pullback, wypełniła fair value gap, poszła nam wyżej. Więc patrząc z tej perspektywy, jasne, jeżeli zmienimy strukturę dzienną, Jak najbardziej, to może świadczyć o tym, że impuls nam zawraca. I to jest kolejny punkt, gdzie będziemy szukać danych wzrostów, aby kontynuować wzrosty do świecy rocznej, czyli ostatniej niezmitygowanej na timeframe'ie rocznym, tak? I zobaczcie, patrząc z tej perspektywy, zobaczcie, to jest perfekcyjne, zwracając uwagę przede wszystkim na same świece, sugerując się impulsem dziennym. Idealnie, mamy ostatnią strukturę wzrostową na timeframe'ie dziennym. Tutaj, gdy doszliśmy do ekstremalnych poziomów struktury głównej z timeframe'u miesięcznego, mieliśmy możliwość zagrywania transakcji na spadki. To jest nasze point of interest. The wick miesiąca poprzedniego został zebrany. I każdy jest to w stanie zauważyć. Zobaczcie sobie, jak to pięknie jest widoczne. Mamy nasze point of interest. W momencie tego przechodzimy na impuls dzienny. No i każdy jest w stanie zauważyć, że mamy idealny impuls wzrostowy, korektę, wybicie tego impulsu. I znowu, w tym przypadku, co nam tutaj się dzieje? Cena nie wróciła nawet do 50% tego impulsu. Zwracając uwagę tak naprawdę na RSI, ja jestem osobą, która lubi zwracać uwagę, jak to wygląda, tak? Więc oczywiście już nie będę się zagłębiał dzisiaj, w jaki sposób ja na to patrzę, ale nadal ten punkt i to odniesienie, ten point of interest, ta cena może tworzyć nam znowu struktury wewnętrzne tego impulsu. Tak jak zaznaczyłem wcześniej na timeframe'ie miesięcznym, ostatnia nasza struktura, zwracając oczywiście tylko i wyłącznie uwagę na sam knot i w jaki sposób ja na to zwracam uwagę i w jaki sposób ja to widzę. Mam nadzieję, że będzie okazja, omówię Wam to na kolejnym przykładzie. Ja już teraz widzę, co tu może się zadziać, tak? I zobaczcie, przechodząc stąd na timeframe dzienny, jak jesteście w stanie zauważyć, mam ostatnią strukturę timeframe'u dziennego. I patrząc z tej perspektywy, każda z tych świec jest zmitygowana. To jest bardzo ważny element i w tych momentach my również wiemy, w jaki sposób się zachowywać, tak? I patrząc, zobaczcie, ja już tutaj jestem w stanie ocenić i zauważyć, gdzie była ostatnia struktura spadkowa timeframe'u godzinnego, a która była ostatnia wzrostowa. Ja już tutaj widzę, że ten impuls tak naprawdę jest strukturą wzrostową na timeframe'ie godzinnym. Więc jakiego potwierdzenia ja będę chciał, na co ja będę czekał, tak, patrząc na ten punkt, który znajduje się tutaj, aby zagrywać na spadki. Kiedy mogłem zagrywać na wzrost? Oczywiście nie będę się zagłębiał, bo jestem w stanie zauważyć, oczywiście w Akademii, co zaraz Wam też pokażę, zagrywaliśmy tutaj wszystko na spadki, ale w odpowiednich momentach również zagrywaliśmy na wzrosty. Patrząc z perspektywy zbierania dnia poprzedniego, czyli zwracając uwagę na ten impuls, do którego myśmy doszli, oczywiście patrząc na dane struktury godzinne, tak? Sugerując się tym, My jak najbardziej zagrywaliśmy swoje pozycje na dane wzrosty. I zobaczcie sobie to. Impuls znowu godzinny, czyli patrząc idealnie na struktury wewnętrzne tego impulsu. Tu była ostatnia struktura godzinna i jak najbardziej, patrząc z tej perspektywy, my, gdy odpowiednie warunki spełniły się, zagrywaliśmy zgodnie ze strukturą wewnętrzną na spadki. I sugerując się tym oczywiście i zwracając uwagę na to, zobaczcie, mamy prawidłowy pullback, mamy zebranie danego liquidity i ten impuls, patrząc na timeframe godzinny, musimy przejść na impuls 5-minutowy. I patrząc z tej perspektywy, jak najbardziej sugerując się strukturami wewnętrznymi, my zagrywaliśmy na dane wzrosty. I teraz wracając kolejny raz do impulsu dziennego, co ja tutaj widzę? Bo to jest kolejny bardzo ważny element. Co teraz? Gdzie teraz mam się zatrzymać? Gdzie ta cena tak naprawdę może nam kontynuować dane wzrosty? Czego tutaj szukać? Zobaczcie. Więc na tych punktach ja już tutaj jestem w stanie zauważyć, że między strukturą, tak naprawdę strukturą główną z godziny, która jest wzrostowa, były struktury wewnętrzne i właśnie wyznaczyłem ich w tych punktach. One jak najbardziej, zobaczcie, są idealnie widoczne. Mamy jedną ze struktur wewnętrznych, która mieściła się tutaj. Mamy prawidłowy impuls wzrostowy, trzy świeczki, prawidłowy pullback. Cena kontynuowała dany impuls do góry. I patrząc tylko i wyłącznie na fair value gap, na manipulację danego rynku, dzisiaj na to czekaliśmy. Czekaliśmy przede wszystkim na zebranie danego impulsu górą, jak i dołem, a następnie kontynuowanie i zbieranie danych liquidity timeframe'u tygodniowego, jak i dziennego. I ten punkt daje nam bardzo duże odniesienie. I teraz sugerując się nawet, zobaczcie, timeframe'em godzinnym, ja już jestem w stanie stwierdzić, gdzie jest ostatnia struktura 5-minutowa. Ja już ją widzę. Mamy sporo fair value gap, a między innymi, czy tworzą nam się struktury wewnętrzne? No niestety jeszcze nie. I przechodząc na timeframe 5-minutowy, patrząc z tej perspektywy, jest to punkt, gdzie dana cena nam się zatrzyma. I sugerując się tym, zobaczcie, kolejny bardzo ważny element, cena nam zawraca, robi impuls powrotny i teraz świece tak naprawdę godzinne mogą mi mówić tak naprawdę wiele. Jest to jak i nasze high, jak i nasze low tej świecy, tak? Więc ten impuls siłą rzeczy ani nie zabrał poprzedniej, ani nie zabrał nasze low, ani nasze high, więc jak najbardziej kolejna świeca i teraz kolejnego potwierdzenia będę szukał jak najbardziej tutaj. W międzyczasie Mamy kolejne struktury, więc ten impuls może sugerować mi faktycznie, że oczywiście warto wyczekać, może szukać kolejnego potwierdzenia z timeframe'u jednominutowego, czy jest on spadkowy, czy wzrostowy. Sugerując się tym, co widzę tutaj, jest to niebezpieczne. W tych momentach nie do końca ja lubię podejmować jakiekolwiek ryzyko, nie ukrywam. Natomiast sugerując się impulsem jednominutowym, już mógłbym krótką transakcję faktycznie podjąć ryzyko i ją ustawić, faktycznie ją zagrywać. Ja patrzę całkowicie z innej strony, jeżeli chodzi o przybicie. Dla mnie to jest liquidity, dla mnie to jest jak najbardziej punkt, po który cena jest nam w stanie wrócić, więc jest to moment, w którym ja krótką transakcję jestem w stanie zaryzykować i otworzyć na kontynuację tego impulsu, bo to daje mi potwierdzenie, mówi mi o tym, że faktycznie ta cena może chcieć nam zawracać do danego impulsu, czy robić dany pullback, jeżeli chodzi o ostatnią strukturę wewnętrzną tego impulsu, wewnątrz tego impulsu, czyli tej głównej, jak najbardziej możemy robić daną korektę. Więc ten impuls do tego miejsca oczywiście może się zatrzymać. Te spadki mogą być dużo, dużo większe, natomiast ja uważam, że tu jeszcze, gdy będę widział oczywiście daną cenę przy pozycji 71 600, 88 600 FIBO, będę dalej próbował zagrywać na dany impuls wzrostowy. I teraz oczywiście lubię bardzo sobie zwrócić uwagę również na timeframe tygodniowy. Tak? Tygodniowy impuls i przede wszystkim najbliżej naszej ceny, on również mówi mi bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie sobie z tej perspektywy. Mamy tutaj naszą ostatnią strukturę 4-godzinną, mamy również ostatnią świecę, która nie do końca została zmitygowana, mamy jeszcze sporo przestrzeni. Mamy również wewnątrz strukturę 4-godzinną tego impulsu i mamy również liquidation, liquidity. Ten knot nie zabrał nam impulsu knota ze świecy tak naprawdę wzrostowej, więc jak najbardziej ja uważam, że ten poziom może dalej kontynuować dane wzrosty. I teraz przechodząc na impuls 4-godzinny, jesteśmy w stanie zauważyć strukturę główną impulsu z 4 godzin doszliśmy do ekstremalnych poziomów. Mamy ostatnią strukturę wewnętrzną tego impulsu, która również została wybita. Tak? I patrząc z tej perspektywy, mamy ostatni punkt wybicia świecy tygodniowej. Znajduje nam on się tutaj, więc jak najbardziej ta reakcja może mieć miejsce. I teraz znowu, patrząc tylko i wyłącznie na świecę 4 godziny, to jest ostatni knot, który mieści się również w naszym point of interest zebrania świecy miesięcznej, jak widzicie tutaj na tym obrazie. I teraz, patrząc z tej perspektywy, tak, znowu, co chciałbym i na co chciałbym zwrócić uwagę, widzę, że tu mam ostatnią strukturę 15-minutową.
Mam spory fair value gap, więc w tym momencie z timeframe'u 4 godzinnego przechodzę na timeframe 15-minutowy. No i co jestem w stanie zauważyć? Zobaczcie wszyscy. Na timeframe'ie 15-minutowym mam spory pullback tej ceny, więc jak najbardziej my możemy szukać czego? Zagrywania na spadki. To może dać nam potwierdzenie tego, że impuls będzie chciał nam spadać i tworzyć struktury wewnętrzne do struktury głównej, jeżeli chodzi o time frame, przepraszam, wewnętrznej, ostatniej struktury, która popchała cenę wyżej, tak? Więc jak najbardziej to jest ostatni impuls, gdzie cena może dalej chcieć nam kontynuować dane wzrosty. Jeżeli ją zmienimy, to świadczy nam o tym, że faktycznie ten impuls może robić głębszą korektę. Patrząc na time frame raz jeszcze 4-godzinny, mamy jedną ze świec tutaj i mamy kolejne poniżej. Jest to ostatnia struktura wewnętrzna tego impulsu, gdzie cena może robić faktycznie głębszą korektę, natomiast musi nam wybić ostatnią strukturę poniżej tego impulsu, która może nam świadczyć o tym, ok, że ten impuls faktycznie będzie chciał robić głębszą korektę. I wracając do tego timeframe'u 15-minutowego i widząc z perspektywy tego, co nam tutaj się dzieje, my musimy szukać potwierdzenia z jednej minuty. I tak jak już mówiliśmy wcześniej, zobaczcie, cena idealnie, idealnie nam kumuluje od dołu. Cena zmieniła nam strukturę z jednej minuty na strukturę wzrostową i mamy jej kontynuację. Mamy prawidłowy pullback danej ceny. Mamy również fair value gap powyżej. Mamy idealną świecę instytucjonalnej, od której moglibyśmy szukać danych spadków. Więc jest to moment, w którym ja jestem w stanie podjąć decyzję, tak? Podjąć decyzję i szukać danych momentów do tego, aby szukać dalszych spadków. Targetować można jak najbardziej do tego poziomu. Trzymając dłużej transakcję, musicie zwrócić uwagę na to, że jeżeli będziemy kontynuować i wytworzy nam się struktura wewnętrzna z impulsu 15-minutowego, cena może nam zawracać. Dlatego też ja uważam, że warto brać te zyski wcześniej zgodnie z waszym trading planie, ale jak najbardziej ten moment daje nam dużo więcej możliwości do tego, aby faktycznie zagrywać na dany pullback. Ten wynik może być dużo, dużo lepszy. Widząc takie prawdopodobieństwo zdobycia takiego wyniku, bo wszystko tak naprawdę daje nam taką możliwość, jak najbardziej, to jest moment, w którym ja podejmuję taką decyzję i ryzykuję odpowiedni procent swojego konta, który mam założony w swoim trading planie, aby faktycznie zdobyć dany profit. Więc patrząc z perspektywy oczywiście, w jaki sposób ja wykorzystuję strategię Smart Money, w jaki sposób ja na nią patrzę, jak możecie zauważyć, oczywiście w międzyczasie z Wami rozmawiam, moja analiza zajmuje mi bardzo, bardzo krótko czasu. Nie skupiam się na tym, jak zapewne Ty, gdy uczysz się tej strategii, aby szukać tych wszystkich bossów, zmiany struktur, bo wyższe timeframe'y mówią mi to od razu. Wyższe timeframe'y dają mi pewność tego, gdzie cena może nam zmierzać. I patrząc z tej perspektywy, tak jak widzisz tutaj, to jest moment, w którym ja wiem, czego szukam. To są schematy, których również uczę swoich studentów. To są schematy, na które patrzą moi studenci i w taki sposób oni samodzielnie podejmują swoje decyzje. I patrząc właśnie z tej perspektywy, chciałbym pokazać Wam przede wszystkim proces nauki, w jaki sposób ja wykorzystuję, może nie, że wykorzystuję, ale pokazuję, w jaki sposób ja to robię, ucząc swoich studentów. Więc wszystko podzieliłem na 5 etapów, bo uważam, że ta strategia i przede wszystkim znajomość tej strategii jest w stanie tak naprawdę zmienić dużo w Twoim życiu i da Ci możliwość być samodzielnym traderem i faktycznie zrozumieć odpowiednią stronę, w jaką stronę zmierza rynek i co może faktycznie się wydarzyć. Więc patrząc z tej perspektywy, nie rzuciłem wszystko na raz i nie kazałem po prostu uczyć się tych elementów od razu, ale systematycznie patrząc z uwagi na świece instytucjonalne, jaka to jest zmitygowana, jaka nie, która to jest ekstremalna, która to jest decyzyjna, omawiane jest to szczegółowo, bo na tym to polega. Patrząc z perspektywy etapu drugiego, w odpowiedni sposób skupiam się na strukturach, pokazuję ludziom, jak ważne są struktury wewnętrzne. Oczywiście wielu traderów, patrząc ze struktur wewnętrznych, wykorzystuje dziwnego rodzaju nazwy, używając oczywiście, ja uważam, że strategia ICT bardzo jest powiązana z tym, co ja robię w tym momencie, bo też dokładałem to oczywiście patrząc i analizując rynek, ucząc się, w jaki sposób ten rynek się poruszał, wykorzystując dany fair value gap, ale oczywiście nazwy są troszkę inne niż mieliście okazję może zapewne wy widzieć w internecie. Etap trzeci, w jaki sposób posługujemy się FIBO, kluczowy element. Etap czwarty, fair value gap. Tak naprawdę nakładamy bardzo dużą uwagę na dany fair value gap, bo to jest kluczowy element, w którym dalszym elemencie będzie wykorzystywany jak najbardziej. Patrząc na etap piąty, no to w tym przykładzie, no tutaj są już tak naprawdę wszystkie elementy połączone w jedną całość. Wykorzystujemy sesję azjatycką, sesję londyńską, sesję nowojorską, Zwracając uwagę przede wszystkim na daną manipulację, kumulację i dystrybucję rynku, bo to też są kluczowe elementy, jak najbardziej, aby je po prostu widzieć, tak? No i oczywiście to jest sposób, jaki ja uczę swoich studentów. No i oczywiście jestem w stanie również pokazać Wam wyniki. Ja nie jestem osobą, która mówi swoim studentom, aby pokazywali, ile zarobili. Ja lubię widzieć realne wypłaty, tak? Więc to jest bardzo dla mnie ważny element, ale oczywiście no, można zauważyć, że no, wyniki są rewelacyjne, tak? Wyniki są naprawdę rewelacyjne, no ale to jest czas. Ja uważam, że przede wszystkim warto skupiać się na świadomości tego, co może się wydarzyć na danym rynku. Następnie trzeba poznać samego siebie, a kolejnym elementem to już jest taki element końcowy, uważam, w tym wszystkim, czyli zarabianie pieniędzy, wypłatę danych pieniędzy. Więc jak najbardziej w tym krótkim filmie chciałem Ci jeszcze raz przedstawić i pokazać, w jaki sposób ja patrzę na rynek, co dla mnie jest kluczowe, jakie elementy dla mnie są ważne, jak najbardziej, i co mi daje pewność na to, aby kontynuować i być profitowym traderem, oczywiście. I chciałbym przede wszystkim, co chciałem Ci pokazać, to to, że nie musisz przyszłościowo patrząc oczywiście, ucząc się strategii Smart Money, skupiać się na tych wszystkich interwałach, przechodzić, przeskakiwać, na pięciogodzinny, wyznaczać BOSy, bo to tak naprawdę zajmuje sporo czasu. Sporo czasu. Jest to dobry element początkowy, tak? Czyli ten początkowy tak naprawdę element pokazuje Ci tą strategię, jesteś w stanie się tego nauczyć, bo widzisz te elementy, ale właśnie te wyższe interwały są w stanie mówić Ci wszystko. I to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że filmik Ci się podobał. Jeżeli tak, zostaw subskrypcję, daj lajka, zostaw komentarz. Jeżeli chciałbyś widzieć więcej, nie ma problemu. W wolnym czasie mam nadzieję, że będę zasypywał i będę dodawał coraz więcej filmów. Trzymajcie się. Na razie.